Halo, halo, z tej strony Hawajes, witajcie w kolejnym odcinku z gry Let's Play is Minecraft jeden piętnaście jeden, moi drodzy. Dzisiaj troszeczkę chciałem sobie uporządkować ekwipunek i postanowiłem, że wybiorę się, moi drodzy, szukać, że tak to powiem, diamentów, bo będę ich potrzebował. Kurde, sobie tutaj zamknę drzwi, bo zapomniałem. Yy, cyk. Dobra, moi drodzy, już jestem mniej więcej sobie uporządkowałem ekwipunek. Czekajcie, jeszcze sobie tą wędkę odłożę. A niech będzie tutaj yy, wędka, to się przyda, pochodnie się przydają. No i wodę wziąłem, jakbyśmy już rzeczywiście może jednak znaleźli diaksy, to wiecie, sobie oblejemy, jak tam będzie lawa, to przy okazji się obsydian by zdobyło. Yy, no i co jeszcze? Yy, żelazo może bym zabrał yy, w razie W, jakby mi się kilof skończył, bo już się niedługo może skończyć. Jak chodzi tutaj o domek, to tak na razie nic zbytnio nie robię. No, tą, tą dziurę miałem załatać, ale nie załatałem. Yy, tutaj jeszcze też nic nie zrobiłem, okej. Lecimy do mojej kopalni. Kopalnia. Cyk, cyk, cyk. Czy ja tutaj coś zostawiałem w tej skrzynce? Jeszcze nie. To okej. Mam nadzieję, że tutaj się coś do czegoś dokopię. Co na razie wątpię. Pamiętam, ostatnio się dokopaliśmy, no, tutaj. I chciałbym tym tunelem tutaj pójść i gdzieś się dowiedzieć, czy będą jakieś diaksy, sobie węgiel wykopię, albo żebym chociaż więcej teraz żelaza zdobył, to jakoś się przeżyję. Bo uznajmy, że celem pierwszego sezonu i ogólnie Minecraft Survival będzie zdobycie diaksów, ogólnie seta, no i żeby, że tak to powiem, się wykoksić. Mieć też poulepszane te diaksy. O, tutaj już się kończy ta kopalnia. Kurde. Węgiel jest, inne rzeczy są, ale nie widzę żadnego, żadnych diaksów. Może... Nie no, w tej dziurze już nic nie ma, ostatnio tam szłem. Tutaj nic nie ma. A czekajcie, który tu jest poziom? F pięć? Nie F siedem, F cztery, F trzy? O, tu mam koordynaty. Minecraft jeden piętnaście Wanilia. Tu, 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 tu. O kurde, nie mogę znaleźć tego poziomu. Dobra, trudno tam już, na razie trudno. Sądzę, że tutaj bym sobie zaczął kopać. Może znajdę diaksy, może nie.
Okej. Cyk, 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 cyk. Zaraz mi się kilof popsuje, więc nie będzie za ciekawie. A ja craftingu nie wziąłem, więc będę musiał lecieć na górę. Albo w sumie ja sobie będę kopał tak trzy na trzy kratki. Ogólnie najbliższe kilka odcinków będzie dosyć nudne, bo nie będę nic na razie robił z domkiem, a planuję go... O, no właśnie. Moi drodzy, nie wiem czy wiecie, ale planuję też od czasu do czasu robić takie tak jakby powroty do Minecraft Survival, czyli po prostu powrót do poprzedniego sezonu, tak jakby rozumiecie chyba o co mi chodzi. Kurde, tutaj sobie odkobluję. A, nie, a ja nie mam kilofa. To trochę potrwa. Eee, typowy ja. Dlaczego ja nie poszłem po kilof? Teraz, o, a dobra, udało się, udało się, udało się. Dobra, idziemy. Fajną nawet znalazłem to, fajne miejsce nawet znalazłem, tylko trzeba by było się jakoś troszeczkę niżej po... O, noc jest, to się prześpię. Trzeba by było się jakoś niżej podkopać, żeby to wyszło, że tak to powiem. Cyk, cyk, cyk. Dobra, chyba później sobie zrobię ten kilof, albo w sumie już teraz sobie go skrafcę. Cyk, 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 cyk. No. Cyk. Już niby powiecie, mógłbym sobie zrobić te spodnie, yy, no wiecie, żelazne, to wszystko cały żelazny set, ale mnie to jakoś nie kręci. Ja czekam na diaksy, no puste skrzynie, jak zwykle tam coś miało być też. Nie wiem, czy w ogóle to was zasmuci, ale chyba nie, do, nie dokończę całego domku w tym sezonie, ale jak już mówiłem, będziemy sobie przypominać te sezony, takie inne rzeczy. Mogę iść spać bliska. Jest, mogę iść spać. To cieszę się. Wow. Niam, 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 niam. Fajnie się spało, ale trzeba iść. W ogóle zobaczę, czy mi zboże urosło. No, coś tam rośnie. O, szkieletory! Ja, totalen Krieg, Futaize for Vaterland, ja! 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 Ja, totalen Krieg! O! I się skończyły totalen Kriegi. Dobra, lecimy. Ogólnie myślę, kiedy tutaj jeszcze trochę wykarczowywać tych drzew. I tutaj myślę, moi drodzy, jak wyrównam ten teren, zrobić kolejną farmę albo przedłużyć sobie tą, wiecie? Bo tak szczerze przydałoby mi się nieco więcej zboża, bo I w sumie przyznam, że ja mam już tyle, moi drodzy, mięsa, że chyba jestem zabezpieczony do końca gry. Bo na początku, jak pamiętacie, zabijałem sporo zwierząt, a pokażę wam też sporo krówek sobie wyhodowałem, więc no, już można je w sumie zabijać. Ale ja tam idę, że tak to powiem, po zapasy jedzonka do kuchni. W kuchni miałem i w piwnicy, ale w piwnicy miałem nieupieczone jeszcze, pamiętam. Tutaj miałem już gdzieś dobre. Yy, nie tu. Tu. Tu mam trochę pieczonego schabu i jajka. Okej. Dobra. Gdzieś coś jeszcze jest? Tutaj mam pieczonego kurczaka i, i słodkie jagody. Tutaj nic nie mam. Okej, to lecimy do kopalni. Ogólnie zachęcam was, wiecie, do zostawienia łapki w górę, suba i wiecie, takie tam bla, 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 bla. Muszę w ogóle patrzeć na czas, bo ja mam czas nagrywania zawsze, a wiecie, że często się tak nagle film urywa, ja później po prostu montuję i dodaję, że to by było na tyle i koniec odcinka i w ogóle. Ale no, takie są początki, trzeba się nauczyć. Tutaj jeszcze węgla zostawiłem. Nie wiem, po co ja tyle węgla kopię, jak z węglem też jestem praktycznie do końca zabezpieczony. O, dioryt, ale nie potrzebuję diorytu. No to Geronimo! Ała. Po co ja to Geronimo zrobiłem? Ech, po co to miało być? Dobra, kopiemy dalej. Cyk, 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 cyk. Ech. Kopiemy sobie w tunelu, kopiemy w tunelu. Tra la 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 la, tra la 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 la. Raczej na diaksy nie trafimy dzisiaj, ale trudno. Moi drodzy, takie życie. Niedługo, no niedługo mi się niestety kończy czas nagrywania, ale trudno już. Może tym razem się normalnie z wami pożegnam. Jej! Dobra, czekajcie, czekajcie. Ty, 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 ty. Ja kopię diaksy. Naj, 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 naj. Szkoda, że diaksów nie ma. No. Przydałyby się diaksy, ale ich nie ma. W ogóle ile ja nie chcę wiedzieć, ile ja kobla ten z budowy domku ten. Sądzę, że w kolejnych odcinkach trochę sobie jeszcze pokopiemy w kopalni i sobie dokończymy budowę domku, więc będzie nawet fajnie. Ogólnie, moi drodzy, już niestety muszę powoli kończyć, jak wiecie, mam na, na niestety jeszcze limit nagrywania, ale no cio, to na razie by było na tyle, ja jeszcze sobie tutaj pokopię.
No i co? Sądzę, że zobaczymy się w następnym odcinku. Dzisiaj podobny odcinek co zawsze, ale nieco krótszy. No co? Wiecie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, gdyż wiem, że wam się to... Gdyż wiem, że dzięki temu ym, wiem, że to, co robię, wam się podoba i, i mam po prostu chęć nagrywać dalej, więc co? To by było na tyle. Eluwina. Elo.